Nauczanie domowe. Poniedziałek drugiego tygodnia Wielkanocy. W zwoju księgi. Psalm czterdziesty. Nie chciałeś ofiary krwawej ani z płodów ziemi, lecz otwarłeś mi uszy. Nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Wtedy powiedziałem, oto przychodzę. W zwoju księgi jest o mnie napisane. Radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże, a Twoje prawo mieszka w moim sercu. Głosiłem Twą sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu i nie powściągałem warg moich, o czym Ty wiesz, Panie. Sprawiedliwości Twej nie kryłem w głębi serca. Głosiłem Twoją wierność i pomoc, nie taiłem Twojej łaski ani Twej wierności przed wielkim zgromadzeniem.
Psalm czterdziesty mówi o tym, że w zwoju księgi są zawarte informacje o mnie. W tym zwoju napisano o mnie. Księga Biblii jest księgą również o mnie. Są tam informacje, są tam opisy, są tam wskazówki o mnie. Jest mowa o poczęciu, o urodzeniu, o rozwoju i dojrzewaniu, o grzechu, upadku, a także o odkupieniu i wybawieniu. Pojawia się światło, ale też wiele ciemności. Widać objawienie, mądrość i prowadzenie Boże. Tam opisana jest miłość, małżeństwo, rodzina, ale też rozbicie i zdrada. Widzimy swoją wiarę i swoje wątpliwości. Widzimy wspólnotę i rozbicie jedności. Widać obietnice Boże i ich wypełnienie w moim życiu. Widać nadzieję. Pojawia się moc Ducha Świętego i charyzmaty, dary i natchnienia. Widzimy też odchodzenie ludzi z tego świata, moje odejście, starość i umieranie. I ta nadzieja, zmartwychwstanie i wieczność. W tej księdze jest wszystko o mnie. Czytaj więc Biblię. Czytaj ją właśnie w ten sposób, że to jest księga o tobie. Nie czytaj tych opisów tylko jak informacji. Nie czytaj tylko jak wiadomości, które się tam pojawiają tu czy tam i za chwilę są nieaktualne. Nie, ta księga jest o tobie.
Ta księga, gdy ją czytasz, czyta ciebie. Ona rozświetla twój umysł, twoją duszę, twoje serce, twoje życie. Rozświetlone tym światłem jest bardziej czytelne. Ty siebie rozumiesz. Ty wiesz, dlaczego coś się dzieje. Ty poznajesz tajniki swojej głębi, swojego istnienia, siebie. Bo Bóg cię przenika swoim światłem. Tak jak cię stworzył ze swojego słowa, tak czyta cię swoim słowem. Tak objaśnia tobie samemu. Więc zajrzyj tam. W ten właśnie sposób. Bo być może już tu czy tam przeczytałeś jakiś fragment albo nawet całą Biblię. Pora, by czytać ją właśnie pod tym kątem. Jak najbardziej prosząc o światło, które przenika ciebie, które ciebie tłumaczy, ciebie uzasadnia i ciebie wzywa do Niego samego, ponieważ to słowo zostało skierowane, by w tobie wydało owoc. Niech ci błogosławi ten, który dał tę księgę. Ojciec, Syn i Duch Święty.